Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Maksymilian Wiewiór, Wiewiórka, witaj.
Siemano, cześć.
Pierwsze pytanie, gdzie byłeś, jak cię nie było?
A kiedy? Gdzie mnie nie było?
No, zniknąłeś.
Jak zniknąłem?
No, zniknąłeś.
Z internetu?
No.
Nie no, ja czasami po prostu rzadko coś wrzucam na story, ale czasami częściej.
A zniknąłeś z fejmu, z karty walk.
Nie no.
Gdzie byłeś i kiedy będziesz?
Nie no. Po prostu nie walczyłem na ostatniej i na tej też nie walczę. To tak wyszło, że no na tą po prostu nie zdążyliśmy się dogadać, żeby ustalić, jaka ma być walka na tą kartę i tak dalej i mieli już pełną kartę, kiedy powiedzmy zaczęliśmy rozmawiać.
No to trochę dziwne, no bo jednak twoja walka teraz powinna być walką o pas, bo obronienie pasa, czyli jednak jest to chyba ważna walka. To dlaczego jesteś pomijany?
Znaczy, dobra, no jest to ważne, ale bez tego też Fame przeżyje, tak? To nie jest federacja stricte sportowa, że zawsze musi być walka o pas.
Ale jednak gdzieś ta dawka dymów z tobą w roli głównej jest, no bo każdy chce ci odebrać ten pas. Już mówimy o Ferrari, mówimy o Arku Tańculi.
No tak.
Jest multum ludzi, którzy chcieliby się z tobą zmierzyć.
No tak, tak, no jest tak, <laughs> no i co, no trzeba po prostu bić wszystkich po kolei.
Kto jest tak najbliżej ciebie, żeby z tobą zawalczyć? Chyba Arek, co?
No chyba tak, ale tutaj raczej mówimy o pasie 8-4, a pas 7-7, jeśli mowa o bronieniu pasa 7-7, no to wiem, że Malczyński miał obiecane, że dostanie tą walkę o pas 7-7, ale tak, ale też ostatnio on wygrał z hejterem, a teraz Ferrari walczy z hejterem, więc jak Ferrari wygrasz z hejterem, no nie, no to będzie tak samo, nie?
Też już jest długa historia z nim. To będzie bliżej.
Można powiedzieć, więc myślę, że Ferrari też by mógł dostać walkę o pas.
Dobra, a ty, no bo masz taki komfort, że patrzysz sobie na taką grupę ludzi, która mówi, ja chcę się bić z wiewiórem, a nie ja, ja, ja. To komu ty byś dał tą szansę?
Wiesz co, nie ma aż takiej grupy ludzi, co mówią, ja chcę się z wiewiórem się bić, tylko po prostu, że chcę ten pas, nie?
No, nie, no trochę jest.
No ale co, ty Ferrari tak szczeka, o zdobędę ten pas, ten pas będzie mój, rozpierdolę wszystkich 7-7, on tak zawsze ma takie wzloty i upadki. Znokautuje kogoś, to jest kurwa królem 7-7, wszystkich rozpierdala, potem przepierdala kolejną walkę i no ten, rezygnuje, już odpuszczam MMA, rezygnuję i tak dalej, a potem kurwa rozpierdolę wszystkich.
Ostatnio powiedział, że będzie najbardziej efektownym zawodnikiem, jeśli chodzi o freak fightów. Freak fightów.
Tak? No widzisz.
Na aferkach. Znaczy, Boże, na face to face.
On dużo mówi.
A ty też pokazałeś, że jednak, bo dużo osób zarzuca ci, że twoje walki są nudne, że kończą się w parterze, no ale z Ferrarim w K1.
Znaczy... Tak, z Ferrari była bardzo ciekawa walka moim zdaniem w K1. I jeśli ktoś mi zarzuca, że moje walki są nudne, no to tak naprawdę tylko taka bardzo nudna była ostatnia walka z Krychą.
Bo faktycznie była nudna, ta stójka ty.
Czyli nudna, to też trzeba powiedzieć, nudna dla ludzi, którzy lubią freak fighty i dymy.
Tak, ale znaczy dymy na konferencji były w miarę, ale było śmiesznie, było śmiesznie.
No było. <laughs> Szczególnie było śmiesznie na ogłoszeniu tej walki.
Nie no, ale jak na naszych konferencjach było śmiesznie, no tak, ale jakby ta sama walka była nudna, stójka też była bardzo nudna, mało atak, jeden i drugim bardzo mało atakował, tak wyczekiwaliśmy na siebie i plus do tego przeleżenie, gdzie miałem mało siły, no to dało taki efekt połączenia, że to stało się bardzo nudne, ale walka z Polakiem już nie była taka nudna, znaczy już dla niektórych była, ale dla większości nie.
Prawda.
W stójce się bardzo dużo działo, w tym parterze też kontrolowałem i o ile z hali to mogło być nudne, bo tam nie było widać, jak łapie jakieś duszenie czy coś, to z telewizji myślę, że to się w miarę fajnie oglądało. A moje walki, nie wiem, z Hasanem, na przykład pierwsza walka z Hasanem, no to była uważana przez wszystkich za najlepszą walkę na gali, więc gdzie my mówimy o tym, że moje walki z reguły są nudne, tak? Druga walka też była bardzo wysoko oceniana. Wtedy pamiętam, na tamtej gali była oceniana druga po walce Tańcula Tyburski. Tak, i no i z Ferrarim, albo z Handke też ludzie mówili, że bardzo ciekawa walka, no.
No ja osobiście najbardziej zapamiętałem tą walkę właśnie z Handke.
No, więc na 6 walk tak naprawdę nudna była tylko jedna.
Wiewiór, tak szczerze, jesteś szykowany na szesnastkę, znaczy na siedemnastkę, czy bardziej na narodowy,
Nie no, raczej na 17, ale to nie znaczy, że narodowy od razu odpada, tak?
który nadchodzi wielkimi krokami?
Jeśli nie walczyłem teraz dwie gale pod rząd, no to chciałbym teraz zawalczyć dwa razy pod rząd, ale zobaczymy, no trzeba się dogadać, tak?
No dobrze, no to już wiemy, że jedna walka, tak teoretycznie powiedzmy sobie to, z Tańculą o pas, a druga?
No to z inną osobą u was.
No dobrze, ale to z wygraną, że bardziej Ferrari, czy bardziej jednak Malczyński?
Wiesz co, no teoretycznie Malczyńskiemu się to bardziej należy, bo ma obiecane, więc no...
Ja lubię ten temat właśnie obiecane, bo to jest temat, który mega elektryzuje też Malczyńskiego.
Więc powiedzmy, że mu się należy, nie? I no należy mu się, ale z Ferrarim byłaby zdecydowanie ciekawsza ta walka.
No, konferencje na pewno byłyby ciekawskie.
Tak, konferencje byłyby na pewno ciekawsze, na pewno byłoby no głośniej o tej walce, nie?
Ja widzę, że Amadi trochę ci irytuje.
Nie irytuje mnie, tylko śmieszy mnie tymi swoimi gadkami, jak to zdominuje 7-7, nie? No bo co chwilę tak mówi.
Dobra, ale okej, a ty jesteś teraz w treningu, czy jak masz...
No tak, jestem w treningu, znaczy nie jakimś takim mega mocnym, ale staram się trenować z 5 razy w tygodniu.
Tak? No to też jest zaskoczenie, bo ty lubisz sobie nie trenować.
Tak, ale ostatnio właśnie tak od miesiąca, półtorej się wziąłem bardziej za treningi.
Okay. Czyli na 17 możesz dać słowo, że się zobaczymy na pewno?
Gdzie?
Na 17.
No nie, nie mogę.
Nie możesz.
Nie mogę.
Szkoda.
Znaczy, wiesz, nie mam jeszcze podpisanej umowy ani nic, a nawet jakbym miał, to nie wiem, czy mógłbym zdradzać i tak dalej.
Czyli masz teraz, jesteś jakby bez kontraktu.
No, teraz tak.
Bo wygasła.
Mhm.
A inne federacje się odzywały?
Wiesz co? No, highleague się nie odzywał, bo oni mają jakby umowę, nie? No a Prime już jakby wcześniej się odzywał, ale nie z konkretną ofertą, tylko takimi, tak, przebąkiwał, nie?
Pytaniami.
No ja jestem lojalny wobec Fame'u i tak dalej i pozostanę z Fame'em, chociaż nie do końca uważam ten ostatni ruch Fame'u za słuszny. W sensie to jest takie, o, że nieuczciwa konkurencja, to jest Prime, a my się z High League'iem dogadujemy, no kurczę, no jednak uczciwa konkurencja to konkurencja, prawda? Wykupywanie zawodników to też jest konkurencja, prawda? No jeśli się kontrakt jakiemuś zawodnikowi kończy, ten daje więcej, to go wykupuje, no na tym polega wolny rynek.
No, jestem zaskoczony, że ty mówisz takie jakby swoje oświadczenie w tej sprawie.
Znaczy to nie jest moje orzeczenie, wiesz, ja pozostanę z Fame'em i ja jestem wierny Fame MMA, ale po prostu nie, że nie podoba mi się, nie?
Nie podoba ci się.
Jeśli wykupują zawodników powiedzmy w tych, którzy mają podpisany kontrakt, no to wiadomo, że to jest nieuczciwa konkurencja, ale takie mówienie, że same takie podkupywanie zawodników, że się nie dogadują, to jest nieuczciwa konkurencja, to nie do końca, nie?
Dużo się wydarzyło w internecie, odkąd ty, no dobrze, brzydko to brzmi, ale zniknąłeś, bo nie było cię w karcie walk. Jakbyś mógł powiedzieć takie pierwsze skojarzenie, które ci się rzuca w pamięci podczas tych wydarzeń, które się działy ostatnio, bo były nokauty podczas wywiadów, były różne inne rzeczy, to który ci się najbardziej takie wydarzenie, taka sytuacja rzuca w pamięci?
Nokauty podczas wywiadów? To był jeden chyba i to knockdown był, a nie knockout.
Tak, no tak.
No, z Ferrariego, no tak, ale no.
Ale jakieś takie, no bo działo się dużo. Coś jakby zaobserwowałeś i jakby to zwróciło twoją taką większą uwagę, że się nad tym zastanawiałeś, czy jakby jesteś już tak przyzwyczajony, że to, co się dzieje, to jakby cię nie zaskakuje?
Wiesz co? Ciężko mi teraz tak sobie przypomnieć, no, co mnie zaskoczyło ostatnio w Freak Fightach.
Z pamięci. Bo
O, wiem, co mnie zaskoczyło ostatnio w Freak Fightach. Jak highleague był, nie? I Maja Staśko walczyła z tą swoją przeciwniczką, nie pamiętam jakiej przeciwniczką.
No. Mr. Hani.
Tak, i zaskoczyło mnie, że ta Mr. Hani wyglądała dobrze bez makijażu, bo wszystkie dziewczyny wyglądają fatalnie bez makijażu, że w tym Fame MMA, nie? Znaczy, nie wszystkie, może Zusje też jakoś w miarę wygląda, ale ta Mr. Hani bez makijażu wyglądała naprawdę spoko, nie? A nie wiem, a taka Fagata to tragedia totalna. <laughs>
Mr. Hani, jesteś w centrum zainteresowania wiewióra, nie zepsuj tego. Podoba ci się, Mr. Hani?
Tak, ładna dziewczyna, ładna. <laughs>
O proszę, czy tutaj już coś chyba...
Nie, no nie, po prostu ładna dziewczyna, nie.
No śmieję się.
Zaskoczony byłem, mówię, że wyglądała dobrze bez makijażu, no. Bo mówię, bo jednak zazwyczaj jest inaczej.
Mr. Hani, wiesz, do kogo się teraz odezwać.
<laughs>
Dzięki wielkie.
Dzięki.